Właśnie wjechałem w ten zakręt piaszczysty, musiałem siąść z roweru, by przejść dookoła grzęzną. Ale przy tej okazji zatrzymałem się w bardzo uroczym zakątku przy Starorzeczu. Starorzecze to takie miejsce, jak sama nazwa wskazuje, dawne koryto, nie płynące już przez to miejsce rzeki, ale cały czas podmokłe. Woda cicha, stojąca, lekko mętna i porośnięta gęstą roślinnością, w tym również takimi pięknymi kwiatami. Wokół panuje niczym niezmącona cisza, słychać jedynie śpiewające w krzakach, czy też trawach, wysokich trawach ptaki. A nad źdźbłami traw unoszą się motyle. Starorzecze to miejsce, w którym bogate porośnięte roślinnością wodną, ale to miejsce, gdzie można złapać całkiem przyzwoite okazy ryb. Szczupaki mają tu, myślę, całkiem dobre miejsce dla siebie, do życia. Tak za mną oczywiście łąki, pasące się na nich krowy.
Nie udało mi się sfilmować jeszcze lotu ważek, gdyż tu nad Liwcem jest ich sporo ilość. Ale dotąd nie zauważyłem jeszcze ani jednej. Starorzecze to miejsce, gdzie przyroda sama sobie ustala swoje warunki. Mało kto bowiem ingeruje w nią. Stąd roślinność bardzo bujna, widać liście tataraku, kwiaty. Właśnie nawet jeden mały krzak dębu. A zatem różnorodność fauny jest duża. No i jeszcze raz ujęcie tego starorzecza. I tu przy okazji chciałbym wspomnieć, że tu w okolicach Liwca, na łąkach, wśród łąk, takich miejsc jak to, które w tej chwili filmuję, jest dużo.